Turbiny przemysłowe działają w trudnych warunkach temperaturowych i pod dużymi obciążeniami. Oleje turbinowe są stosowane do usuwania nadmiaru ciepła z komponentów turbiny oraz do redukcji tarcia w łożyskach. Im lepiej wykonują swoją pracę, tym lepiej działają turbiny. Używanie oleju zanieczyszczonego zanieczyszczeniami mechanicznymi i wodą prowadzi do wzrostu temperatury, przedwczesnego zużycia, a także zniszczenia łożysk i wzrostu kosztów napraw. Dlatego zadaniem GlobeCore było opracowanie nowej maszyny, która zapewni skuteczne oczyszczanie oleju turbinowego, usuwając wodę i zanieczyszczenia stałe, jednocześnie poruszając się swobodnie w ograniczonej przestrzeni elektrowni. To właśnie taka maszyna, nazywana CMM-4STH, o wydajności 4,5 metra sześciennego na godzinę. Aby osiągnąć jak najmniejsze wymiary, zainstalowano tylko dwie pompy, pompę próżniową i pompę wyjściową. Funkcję pompy wejściowej pełni pompa próżniowa, która tworzy próżnię. W komorze próżniowej ta pompa próżniowa zasysa olej do komory przez filtr siatkowy i podgrzewacz. Wymiary komory próżniowej zostały zmniejszone, aby utrzymać wysoką efektywność suszenia oleju. Komora jest wypełniona specjalnymi okrągłymi wkładkami, z których każdy element ma mały rozmiar, ale dzięki konstrukcji pierścienia olej rozprzestrzenia się po jego powierzchni i tworzy cienką warstwę, co zwiększa wystawioną powierzchnię kontaktu. Pod wpływem próżni woda intensywnie paruje z oleju i jest zbierana w pojemnikach na kondensat. Następnie włącza się pompa wyjściowa, która pompuje olej przez drobne filtry do wylotu jednostki. Zastosowanie tej technologii redukuje zawartość wilgoci w oleju z 50 do 10 gramów na tonę, a dwustopniowy system filtracji zapewnia zawartość zanieczyszczeń stałych nieprzekraczającą 10 gramów na tonę. Jednostka CMM-4CTH jest również wyposażona we wszystkie czujniki niezbędne do bezpiecznej obsługi. Czujniki poziomu monitorują poziom oleju w komorze próżniowej i wysyłają sygnały sterujące do otwierania lub zamykania zaworów solenoidowych, gdy pojawia się piana. Czujnik piany wysyła sygnał do zaworu, aby ją zredukować. Grzałka nie uruchomi się, dopóki przełącznik przepływu nie wykryje przepływu oleju. Aktualna temperatura oleju jest kontrolowana przez czujnik temperatury, a termostat wyłączy grzałkę w odpowiednim czasie, aby zapobiec przegrzaniu oleju. Dlatego operator może pozostawić jednostkę włączoną na jakiś czas i nie musi martwić się o bezpieczeństwo jej działania. Chociaż kontrola jednostki jest ręczna, jest dość prosta. Panel sterowania jest wyposażony w kontroler, który wyświetla informacje o bieżącym stanie jednostki, a także przyciski do sterowania pompami i podgrzewaczem.
Po wdrożeniu rozwiązań wymiary maszyny to mniej niż centymetry długości, 117 cm szerokości i 160 cm wysokości. Umieszczając sprzęt na kółkach, w końcu rozwiązaliśmy problem opracowania wydajnej, małej i mobilnej maszyny do suszenia i filtrowania olejów turbinowych. Terminowe oczyszczanie olejów turbinowych na miejscu z wykorzystaniem technologii GlobeCore wydłuża żywotność oleju i poprawia niezawodność turbin. Jak długo trwa olej turbinowy? Podziel się swoimi odpowiedziami i opiniami na temat tej technologii w komentarzach.